A więc siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Niedawno napisałem do 8 youtuberów, żeby dali mi wyzwanie, które mam wykonać w Polish Car Driving. Pierwsze wyzwanie jest od użytkownika Dawszczek i brzmi ono tak. Witam, drogi Dawszczeku, czy mógłbym cię prosić o wyzwanie, które mam wykonać w PCD?
Masz godzinę, aby zarobić 20 tysięcy.
Dziękuję serdecznie za wyzwanie. A więc ja już jestem na drugim koncie, bo tutaj mi będzie lepiej zarabiać, bo mam tu tira. Ja mam aktualnie tyle pieniędzy na koncie i widzimy się, jak będę miał 20 tysięcy więcej. Udało mi się zarobić 20 tysięcy w godzinę, zajęło mi to tylko 30 minut, więc zadanie mamy zaliczone, no a teraz przechodzimy do następnego wyzwania od następnej osoby. Następnym youtuberem jest FacioYT, który mi dał takie oto wyzwanie. Siema, czy mógłbyś mi dać wyzwanie, które muszę wykonać w PCD?
To mam dla ciebie wyzwanie: zrób 3 okrążenia driftem przez rondo w Darłowie.
Wyzwanie przyjęte, no i to jest mój pierwszy raz, więc nie umiem driftować za bardzo, no i się nie udało, będę próbował, aż mi się uda. To zadanie uznam jako zaliczone, ponieważ jak na to, że nigdy wcześniej nie driftowałem, to chyba nieźle mi wyszło, przynajmniej zrobiłem 3 okrążenia, a o to chyba w tym chodziło. No a teraz przechodzimy do następnego wyzwania. Kolejne wyzwanie jest od Minecraft Diamentowego, które brzmi tak. Cześć, czy mógłbyś mi zadać wyzwanie, które mam wykonać w Polish Car Driving?
Zawieź paczkę, jechając tyłem.
Dziękuję bardzo. Jestem obok paczek w Darłowie, no i przed tym, gdy ruszymy, chciałbym was zaprosić na mój serwer Discord, ponieważ chciałbym trochę ten serwer uaktywnić, no a bez dużej ilości osób mi się to nie uda, więc polecam wpadnąć, link do niego macie w opisie. Mam nadzieję, że mi się uda, bo nie wygląda na jakieś łatwe to wyzwanie.
Po długim męczeniu się z jazdą tyłem w końcu mi się udało, zajęło mi to prawie 15 minut, no ale trudno. Paczka dowieziona, więc wyzwanie zaliczone. Kolejne wyzwanie jest od czerwonego gościa, które brzmi tak. Cześć, czy mógłbyś mi dać wyzwanie, które mam wykonać w PCD?
Okrąż całą mapę PCD dwa razy, jadąc przepisowo.
Dziękuję bardzo. Z tego miejsca zaczynamy, no i będę wam pokazywał ujęcia, jak jadę, bo pokazywanie całej jazdy nie ma sensu, a więc ruszamy. A więc ja już zrobiłem pierwsze okrążenie i drugiego nie będę wam już pokazywał, bo to to samo, tylko drugi raz. Już dojeżdżamy, no i to zadanie zajęło mi około 20 minut, bo przepisowo jeżdżenie w Polish Car Driving nie jest łatwe. To zadanie jest zaliczone, no i przechodzimy do następnego zadania od następnego youtubera. A więc następnym youtuberem jest Dr. Driver i tak brzmi wyzwanie od niego.
Rozpędź się polonezem do prędkości katalogowej, a jakby się nie udało, to Zrób przejazd Darłowo-Sławno dowolną trasą i dowolnym autem w mniej niż 4 minuty.
To co? Najpierw spróbujemy sobie zadania z Polonezem. A więc zaczynamy, na dole macie licznik, ile jadę, prędkość katalogowa to chyba maksymalna, która jest na liczniku, ale jak się mylę, to trudno, najwyżej mnie zbijecie w komentarzach. No i skończyło się tak, jak spodziewałem, może lepiej jednak spróbujemy drugiego wyzwania od Dr. Drivera. Dla przypomnienia tak brzmi to drugie wyzwanie, no a teraz jedziemy. No i super, utknąłem, musimy jeszcze raz spróbować, bo zanim wyjadę, to już nie zdążę dojechać. Drugą próbę czas zacząć.
W sumie to nawet się spieszyć nie musiałem, a więc zadanie zaliczone, no i przechodzimy do następnego. Następne wyzwanie jest od Polish Car Driving Gamera i brzmi ono tak. Siema, czy mógłbyś mi napisać wyzwanie w PCD, które mam wykonać?
Dobra. Niech pomyślę. Zarób 20 tysięcy, jeżdżąc maluchem na wstecznym.
Dobra, dzięki wielkie. PCD Gamer jeszcze powiedział, że mogę na pierwszoosobowej kamerze, ale mogę to nie znaczy muszę, więc podziękuję. Ja już jadę i widzimy się, jak dowiozę paczkę. Paczka już prawie dostarczona, ale niestety chyba nie zrobię tego zadania, bo to mi zajmie pół dnia, bo takie dostarczenie zajmuje mi bardzo długo i nie chce mi się z kilka godzin dostarczać paczki, więc zadanie niestety niezaliczone. Teraz przechodzimy do ostatniego wyzwania, które jest od Polaczek Shorts. Siema, czy mógłbyś mi dać zadanie, które muszę wykonać w PCD? To dasz.
Strać 30 tysięcy na mandatach.
Dziękuję za wyzwanie. Aktualnie mam tyle pieniędzy, no i jedziemy stracić 30 tysięcy z nich. A więc udało mi się to zadanie wykonać, czy jest zaliczone, no a więc udało się zaliczyć 6 na 7 zadań, więc za karę teraz w komentarzu napiszcie wy dla mnie jakieś wyzwanie, no a ja jedno wybiorę, więc do zobaczenia i widzimy się już niedługo.